Yo, yo, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Football Managera 2014 i z naszą przygodą właśnie w tej grze Liverpool. Dzisiaj mecz kontra Chelsea, ale może zanim ten dzisiejszy mecz, to przedstawię terminarz, bo dzisiaj i ogólnie w tym i w następnym odcinku będzie się działo. Może najpierw co się działo przed. Po zakończeniu ostatniego odcinka przegraliśmy 2-1 z Manchesterem United, a właśnie to zakończyło naszą doskonałą serię zwycięstw z rzędu. Następny mecz Puchar Anglii, czwarta runda, wygrana 1-0. Swansea, szkoda remisu ligowego 2-2. Strzelali Smurf oraz Sterling. Nottingham Forest 1-0 tylko, ale się udało, strzelał Schürrle. Fulham. W piątej rundzie Pucharu Anglii zremisowaliśmy na wyjeździe 0-0 i to dobrze, bo pamiętacie, że Fulham miało miejsce czwarte. Zaraz zobaczymy też tabelę. 0-0 na wyjeździe, tak więc mieliśmy rewanż, ale w międzyczasie mecz z Reading, zwycięstwo 2-0 i w końcu Vivaldi strzelił dwie bramki, czym samym, zobaczmy, to były chyba jedyne właśnie jego dwie bramki w lidze jak na razie, ale rozwija się, zobaczcie, rozwija się, tak więc jeszcze nie będę z niego rezygnował. Dalej, co tutaj było i wygraliśmy właśnie ten Puchar Anglii 2-1 z Fulham u siebie w domu, strzelał Clark oraz Smurf, dalej Huddersfield i beznadziejnie dostaliśmy lekcję pokory od Huddersfield, że trzeba przygotowywać się do każdego meczu, jakby to był Real Madryt. Chelsea i szósta runda Pucharu Anglii i znowu na wyjeździe zremisowaliśmy 0-0, co dla mnie było dobrym wynikiem. No i znowu West Brom po pucharze przegraliśmy, tak więc niestety dwie porażki z rzędu, ale przyszedł czas na Brighton i 2-1 udało się wygrać. Henderson oraz Schürrle. Schürrle jakoś ostatnio nam się rozstrzelał, ale i tak słabo. 18 spotkań, 5 bramek, 2 asysty, 6,96. Nie za bardzo, ale jest jeden zawodnik, którego chciałem wyróżnić, Julio Salinas. Bramkarz, który już powoli wygryzie Muslerę z naszego bramkarza numer 1. Zobaczcie, 16 spotkań, tylko 9 straconych bramek, 9 czystych kont, 2 razy gracz meczu. Średnio bramkę traci na 0,56 meczu. <laughs> 7,21 ocena, naprawdę fantastyczny nasz 23-letni Paragwajczyk. I to on wystąpi dzisiaj w meczu z Chelsea. A co właśnie dzisiaj? Zobaczcie na terminarz, co tutaj się będzie działo. Najpierw Chelsea w pucharze, później Manchester City, później Chelsea znowu. Tutaj pewnie puchar będzie właśnie za kilka dni, znowu następna runda, znaczy to już będzie półfinał.
I już jest wylosowany półfinał nawet, jak wygramy, gramy z Manchesterem City, tak więc... Ale dobra, Liga, Chelsea, Everton, Tottenham i Fulham. I te wszystkie mecze chciałbym właśnie rozegrać z wami w dwóch odcinkach, tak więc dzisiaj będzie dwa razy z Chelsea i z Manchesterem City i zobaczymy. No najpierw, dobra, żeby gdybać, najpierw trzeba będzie wygrać to spotkanie. Dobra, skład i może tak pokrótce, bo to cały czas nie będę pokazywał. Henderson, proszę bardzo, Henderson najlepszą ocenę ma teraz. No to mnie zaskoczyło. Ostatnio miał kontuzję na 3 czy 4 tygodnie, niestety pospadały mu tu atrybuty. Wrócił po kontuzji, jeszcze miał brak ogrania i strzelił bramkę w ostatnim meczu. Dalej Smurf oczywiście, ale ostatnio nie strzela. 20 meczów i 13 bramek od ostatniego spotkania z wami. Miał chyba 11, tak więc strzelił tylko dwie bramki. Stensgaard też nie strzela. Chukwuma, proszę bardzo, wysoko, 25 spotkań, ma chyba najwięcej. Sakho w sumie, no ale dobra. Kto tutaj jeszcze strzela bramki? Garcia, który dzisiaj wystąpi, dobra. Ustalmy sobie skład, w sumie to każdy zobaczy, kto lata dobrze, kto nie. Salinas na bank tutaj zostanie, Lebrun czy Francisco, no oba, znaczy dwóch dobrych prawych obrońców, ale Mauricio Francisco jest w doskonałej formie, w pełni sił. Zobaczmy w sumie jego formę właśnie. 6,5 z Leeds, a z takimi groźniejszymi przeciwnikami z Chelsea na przykład nie grał. Lebrun wtedy zawsze chyba grał, zobaczmy jego formę. No dobra, <laughs> Francisco zostanie. Na środku Kolker za Clarka oraz Amat kontuzjowany, tak więc Clark chyba wróci za Sakho. Za Mikela Vindalun na lewej, tutaj co mecz robię roszady, dlatego tak chyba... No i właśnie, Witkowski czy Lucas Leiva? Lucas Leiva już coraz słabiej, no w sumie stabilna forma, 6,80, no ale nie wyróżnia się ten zawodnik. 34 lata, niecałe 3 odbiory na mecz, 6,88 i to w sumie tyle, jedna żółta kartka, o, w sumie dwie. 2,5 gwiazdki tylko, tak więc już niedługo, znaczy no jeszcze trochę i w okienku transferowym będziemy szukać właśnie defensywnego pomocnika na 1 000 000%. <clears throat> No w tym meczu Witkowski musi grać. Dalej Chukwuma, Henderson, no dwóch właśnie najlepszych środkowych pomocników, ale oni są zmęczeni. W dobrej formie jest Thomas Lemar, któremu podania, rzuty rożne, dośrodkowania, szybkość i pracowitość właśnie się powiększyły, ale też tylko 2,5 gwiazdki. Chukwuma to właśnie jedna z najlepszych ocen w klubie. Henderson.
Dobra, 94-96, ale właśnie na lewe skrzydło Garcia, na prawym zostaje Sterling, na atak Smurf. Kto tu jeszcze? Lemar. Co robimy na tym środku pomocy? Dobra, zostawię ich tak jak są, a za Lejwę tutaj wpuścimy Lemara. Sirkut wraca po kontuzji właśnie. Dobra. Tak więc no to lecimy z pierwszym meczem, w sumie z drugim, z rewanżem z Chelsea, ale pierwszym w dzisiejszym odcinku. Tutaj Tomins cały czas po tym hat-tricku jest w najlepszych tutaj strzelcach pucharowych. No ale jest wyzwanie przed nami, jest Chelsea Londyn. Bardzo niewygodny przeciwnik, a właśnie tabelę miałem pokazać, to po tym meczu zobaczymy sobie tabelę Ekstraklasy. Chelsea goni nas. Znaczy nie, to my ich teraz gonimy, co ja pierdolę. Rozpoczął się mecz, Wiądaluno, lewy wyrzut z lewej strony z autu, Wiądaluno jeszcze dojdzie do tej piłki, Chukwuma. Na prawą stronę będzie rozrzut, Henderson, nie, środkiem próbujemy, Henderson do Sterlinga, Sterling pięknie ze Smurfem, Smurf, ale spalony, niestety, szkoda. I już w pierwszych minutach byłaby bramka. 10 minut, już pierwszy kwadrans za nami, tutaj Markowicz na pozycji spalonej, Courtois. Pięknie Francisco, ale nie przejął tej piłki Smurf, Subotic, Arigoni, Chukwuma, pięknie i Garcia, Garcia! Ależ za szybko podjął decyzję o strzale. Ten Hiszpan. No Henderson, zaraz będziemy, znaczy no tak w 60 minucie go zmienimy gdzieś. Sterling. Sterling stracił piłkę, Kolker, dobrze, naprawił błąd kolegi Witkowski, Henderson, ależ ładnie wymieniają się piłką. Henderson faulowany, będzie żółta kartka? Czerwona! <laughs> No to grubo, jeszcze lepiej. Dobra, jest czerwona kartka dla Chelsea. Tommaso Arrigoni. Doskonale, no ale pierwsza połowa kończy się wynikiem 0-0 i Chukwuma ma lekką kontuzję, to go zmienimy. Tak więc oczywiście można teraz strzelić tą grę, no a od Smurfa teraz... No dobra. <laughs> Chciałem powiedzieć, że a masz zapierdala, o Chukwumę mieliśmy zmienić, patrz, ale... No to w takim razie wejdzie Wadala chyba. 4 gwiazdki potencjału cały czas. Dobra, Wadala za Chukwumę. No Henderson będzie musiał do końca przeboleć ten mecz, a już za kilka następnych dni Manchester City i Liga. Chociaż Manchesterowi City zobaczymy to w tabeli, że się nie wiedzie za dobrze, ale Smurf teraz w akcji. Dobre rozciągnięcie do lewej strony. Jeszcze Chukwuma, ale nie przejął tego podania. Zaraz zejdzie, chociaż <laughs> tylko on wyglądał na podbudowanego. Uwaga! Chelsea! Djordjevic nie trafia w bramkę. Bardzo dobrze. Salinas. Kurde, jakie on sety bronił w tym meczu z Brighton.
Henderson, no już tutaj słabnie nam pomocnik Salinas. Rozpoczynamy od bramki i obroną Henderson. Francisco czy prawym skrzydłem, znów przerzut na lewą stronę Wadala. Nie doszedł do tego przedłużenia piłki od chyba Garcia. Markowicz. Markowicz teraz prawą stroną atakuje. Uwaga, uwaga, Fierro i chuj! 1-0. Drugi strzał w tym spotkaniu Chelsea i bramka, a my tutaj się dwoimy i troimy i chuj. Dobra, od razu przechodzimy do ofensywy. Tutaj nie można przegrać. Puchar Anglii, kurde, chciałbym wygrać. W lidze będzie ciężko, bardzo ciężko te wszystkie teraz mecze wygrywać, tak więc w puchar celujemy. Henderson słabnie, Courtois, ależ wybija tą piłkę i tracimy ją, Fierro. Rozrzut do lewej strony, Azar, ba. Azar, Mauricio Francisco, ależ pięknie. Sterling, Witkowski, mamy atak pozycyjny, Garcia, Henderson! Nie będzie spalonego, kurwa mać! Uff. Co za frajer z tego sędziego. Dobra, zmiana, Henderson. Kurde, niech lata, bo on tam dobrze posyła te piłki, nie będę teraz nierozgrzanego wpuszczał. No i chuj, chyba to był błąd. Ostatnie 3 minuty, doliczony czas gry. Azar jeszcze spowodował tam kontuzję Francisco. Nie, to już będzie koniec. Kurde, bardzo szkoda. 0-0 na ich stadionie. Nie daliśmy sobie bramki strzelić. Tutaj daliśmy, kurde, chociaż do tej dogrywki. No nic. Trudno, odpadamy w szóstej rundzie, czyli w sumie w ćwierćfinale. No nie przejmujcie się, mieliśmy pecha. No 1-0. Trudno. Przegrana też trzeba się z nią pogodzić. Już za 2 dni Manchester City i u siebie mecz ligowy. Właśnie teraz była też kolejka ligowa. Everton wygrał z Arsenalem, Fulham z Wigan 3-1. Tutaj remis, Southampton, Leeds. Dobra, zobaczmy właśnie tabelę. My jesteśmy na trzecim miejscu i na tym trzecim miejscu fantastycznie by było, jakbyśmy zostali, ale drużyna, która ma 2 mecze więcej niż my, jest za nami. Chelsea tutaj jeszcze może deptać już Tottenhamowi po piętach. My tracimy tutaj 6 punktów do Tottenhamu. No i dobra, następny mecz, dobra, to będziecie teraz ze mną. Norwich City, Neri z Romy w świetnej formie. Zobaczmy, co to za zawodnik, napastnik. A jeszcze u mnie w liście życzeń, usunę go już. Liverpool żałuje. No niestety, no przegraliśmy. Dobra.
Okej, tutaj wszystko, nic ciekawego. I Francisco jest kontuzjowany, no nie na długo, 9-11 dni. Dobrze. Podoba mi się ten prawy obrońca, wypożyczamy go cały czas z PSG i on ma chyba kontrakt w tym francuskim zespole do 22 roku. No i Chelsea właśnie, i to jeszcze przecież oni w dziesiątkę grali, ja pierdolę, lipa. Manchester też odpadł, United ze Swansea, więc zobaczmy, jak wygląda półfinał. West Brom ze Swansea i Chelsea z Manchesterem City, tak więc to już jest tutaj finał <laughs> pomiędzy tymi dwoma drużynami. Która drużyna wygra, to ma pewnie Puchar Anglii, ale zdarzają się i niespodzianki, tak jak tutaj, jak widzę, obrońcy tytułu chyba Stoke jest. Dobra. Tutaj jakiś proponowany, ale bardzo słaby, nie, nie, nie. Dwóch piłkarzy, aha, no i właśnie, no i Manchester City, tutaj mamy defensywne stałe fragmenty gry na nich. I jeszcze raz ta właśnie tabela. Manchester City ósme miejsce, tylko 46 punktów, 20 punktów do Tottenhamu, do nas 14. Raczej nie ma szans, że tutaj cokolwiek wywalczą. Southampton, no jak wysoko Manchester United pnie się pnie, może tutaj wyprzedzić nawet Arsenal, na czwarte miejsce wskoczyć, ale ja tutaj raczej nie dam sobie odebrać tego trzeciego miejsca i będę gonił czołówkę. To by było naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Kolejna rozmowa motywacyjna, dobra, wyślij asystenta. Tak, 13 piłkarzy mamy w reprezentacji. Tu będzie właśnie ta przerwa na reprezentację. I Tottenham Liverpool przełożony, ponieważ Tottenham Inter w Pucharze Euro, czyli w Lidze Europejskiej. Kto tutaj jeszcze? Mainz CSKA Moskwa, PSV z Wolfsburgiem, Marsylia z Lyonem, a zobaczmy Ligę Mistrzów, gdzie będę celował w następnym sezonie, gdzieś na pewno tu do ćwierćfinału. Bayern Dortmund, proszę bardzo, Newcastle Milan, Newcastle jak wysoko zaszedł w Lidze Mistrzów, Atletico Madryt z Realem Madryt i PSG z Monaco. No to tutaj <laughs> mamy, widzę, się posortowały kluby co do krajów. Dobra, Hunt, no właśnie ten Omondi, cały czas on mi tutaj chodzi po głowie, czy by go czasem nie kupić właśnie jako defensywny pomocnik i to chyba zrobię właśnie w okienku transferowym. Jeszcze, która to kolejka? 29, to jeszcze 9 spotkań, jeszcze 9 kolejek, jeszcze 3 odcinki, <laughs> bo dzisiaj jeszcze właśnie Manchester City Chelsea, w następnym odcinku Everton, Fulham i Tottenham, mecz przełożony. No a w następnym odcinku skończymy tutaj, to będzie taki mecz na szybko. Chcieliście częściej odcinki? Proszę bardzo, mogę nawet godzinę napierdalać, jak się podoba, jak tylko to oglądacie, bo w końcu robię to z czystej przyjemności i też dla was.
Och, kurwa. Nie, ja to wytnę chyba. <laughs> Dobra, ustalamy skład na Manchester City. Salinas jest zmęczony, ale cały czas dobre oceny, chociaż 6,90. No tak, przegraliśmy w końcu z Chelsea. No Muslera, tak w optymalnej formie, w sumie nic mu nie spada. Muslera, dawaj. Jesteś dobry też. Dobra, na prawą obronę Lebrun. Francisco niestety kontuzjowany. Kolker i Clark tutaj, Sakho. Ahmad kontuzjowany właśnie. 93. O, to lipa. Tutaj nie przewidziałem tego. Na reprezentacji jest już Vivaldi i Mikel. No to nie mamy obrońcy jednego, tak więc podmęczony Kolker będzie musiał grać, chyba że Leiva nie potrafi. Nie, dobra, w takim razie zobaczmy sobie nasze inne zespoły. Kogo my tu szukamy? Obrońcy. <laughs> No. No mamy tutaj kogo? Josh Powell. Obrońca, <laughs> ale no, 16-letni nie. Nie, ziomek. Jeszcze Gały, no nie ma, dobra, nie ma środkowego obrońcy. No to już wolę podmęczonego Clarka. Dobra, na lewej, no to musi Windalun w tym spotkaniu będziemy podmęczeni na Manchester City. Lucas Leiva, proszę bardzo, będzie musiał wejść, bo Sean Sirkut dalej nie wrócił jeszcze po kontuzji. Witkowski, no dobra, niech będzie Leiva, może wspomoże nas w tym meczu doświadczeniem. Witkowski wtedy na zmianę chyba tutaj za Wadale. Thomas Lemar na bank do pierwszego składu, Chukwuma i Henderson odpoczną teraz. A wejdzie właśnie Wadala oraz Lemar na lewe skrzydło. No Shirley ostatnio dobrze strzela, na prawe Brunings i za Smurfa no Stensgaard. O nie, chyba Smurf musi, kurwa. <laughs> Co ja tutaj robię? To jest Manchester City. No ale Smurf, kurwa. Ostatnio miałeś dwa mecze temu. Kiedy zdobywałeś bramki? Bardzo rzadko. Smurf. No ale dobra, trzeba teraz, może z nim porozmawiamy. Prywatna rozmowa. Co pana gryzie? Gryzie mnie, kurwa. Twój zarost. Odejdź trochę. Skrytykuj formę, musisz grać na wyższym poziomie, jeśli chcesz zachować miejsce w pierwszym zespole. I co? Nie chcesz siedzieć na ławce? Dobra, to zobaczymy, sprawdzimy cię w tym meczu, czy nie chcesz siedzieć na ławce, tak więc Stensgaard w razie czego wejdzie. No i dobra, ustaliliśmy chyba w końcu, kurwa, skład na Manchester City, tak więc lecimy.
Lam, Cavani, Wilshere, Roberto, Cardoso, Lucas Moura, Bartra. Proszę bardzo, odszedł z Barcelony. Ależ tutaj Manchester City pakę sobie Sessi, Nastasic, Cristito i Hart. Joe Hart, ile on już ma lat? 33. No ale jest bardzo dobry, chociaż w chuj bramek traci. No tak, no Manchesterowi City nie wiedzi się w tym sezonie, ale już sobie wywalczyli Puchar Europy, proszę bardzo. To co oni wygrali? Capital One Cup chyba. Na szczęście gramy ten mecz u siebie. U siebie wszystkie mecze potrafimy wygrywać. No zobaczymy. Lucas Leiva, rozpoczynamy to spotkanie. Mamy piłkę, ale już ją straciliśmy. Lucas Moura, uwaga, niebezpiecznie. Cavani, Cardoso, Cardoso, ależ podanie do Cavaniego i Muslera. Pierwsza interwencja, dobra bramkarza, bo da mu pewność siebie i w ogóle piłkarzom na boisku. Pierwszy dobry kontakt z piłką zawsze dodaje pewności i każdy kolejny już jest tylko lepszy, a nie, że jak już się pierwszy spierdoli, to już wszystko. <laughs> Wszystko, cały mecz już leci. Sakho zarobił żółtą kartkę. 25 minut już za nami i uwaga, kolejna sytuacja Manchesteru City i bramka Sesi. Diego Ceci. <laughs> Sesi strzela bramkę na 1-0. Niestety druga bramka w tym sezonie i to jest chyba obrońca. Niestety przegrywamy i jest nie bardzo źle. Bardzo źle Wiundalun. Co wymyśli ten Holender? Na Schürrle. Schürrle nie przejmuje. Niestety Lucas Moura. Ależ bardzo dobrze do Wilshera. Lamp! Zawodnik, którym my byliśmy zainteresowani sesji i nic z tego już nie będzie. Koniec pierwszej połowy. Oczywiście nie jestem zadowolony. Gracie jak najbardziej poniżej oczekiwań. Na razie zmian nie będę robił. I Smurf właśnie, jak dasz dupy do 60 minuty, dobra, do 70 wchodzi za ciebie Stensgaard. I w następnym meczu z Chelsea właśnie Smurf nie będzie w podstawowej jedenastce. Uwaga! 2-0 niestety i kto? Cavani po rzucie rożnym na 2-0. Ale nas cisnął, no masakra. Może źle dobrałem trening przedmeczowy lub tygodniowy Bruyninckx. No może jakaś kontra. Sakho, pięknie, Schürrle. Smurf? No Smurf, ale co to było? Co to było, Smurf? To nie jest ten sam napastnik, który strzelił nam ponad 20 bramek w tamtym sezonie. Muslera teraz dobrze paruje tą piłkę. Aż muszę zajarać szluczka normalnie, bo tak mnie wkurwiają ci zawodnicy. Potrafią grać, przecież potrafimy bardzo ładnie grać, ale no nie dzisiaj Wilshere. Wilshere na szczęście nie był faulowany. Do akcja Bruyninckx, pięknie, Vadala 2-1. Bardzo dobre dośrodkowanie Bruyninckxa. No i Vadala troszeczkę mi zaimponował. Drugie trafienie w sezonie.
Cardozo, uwaga, kolejny rzut rożny Manchesteru City, Cavani, ależ seta Muslera wybronił jeszcze. Muslera łapie 3 żółte kartki dla naszego zespołu. 67 minuta, no Smurf masz jeszcze, uwaga! Być albo nie być Smurfa! No i niestety nie być. Kurwa mać, to powinien wykorzystać. Jeszcze Schürrle wbijał tam piłkę w pole karne, 70 minuta. No i Smurf schodzi, Stensgaard w jego miejsce. Tutaj jeszcze bardzo słabo Vindalun i dobra, to jedyna zmiana. Oczywiście wierzymy teraz w umiejętności Stensgaarda. Fajnie by było, gdyby strzelił. Zdarzało się tak, że właśnie Stensgaard wszedł kiedyś na boisko i strzelił dwie bramki. 80 już trzecia minuta, szarża. No i będzie bardzo chujowo przegrać w tym spotkaniu. 3 minuty doliczone, no już nic się nie da zrobić, koniec. Koniec, przegrywamy drugie spotkanie z rzędu. Dobra, chyba jakąś rozmowę z zespołem będę musiał zrobić. Chelsea dwa mecze ma przewagi i 62 punkty. Tutaj chyba stracimy jakiekolwiek marzenia, ale cały czas trzecie miejsce jest w naszym zasięgu. Tak więc dobra, nie jest źle. Okej. W takim razie teraz widzicie, tutaj będzie przerwa na reprezentację i wracamy na mecz z Chelsea i to będzie koniec tego odcinka. Tak więc no, widzimy się już za chwilę. No to jestem z powrotem. Liverpool-Chelsea, tak więc no mecz na szczycie, Liverpool trzecie miejsce, Chelsea drugie, tak więc jeśli wygramy z Chelsea w tym spotkaniu, przeskoczymy ich, ale oni i tak będą mieć dalej dwa mecze jeszcze do rozegrania. Co się stało? Tak więc kupiliśmy Charlesa Omondiego za 5 milionów funtów i już w czerwcu, 9 czerwca już przejdzie do naszego zespołu i myślę, że bardzo wzmocni naszą siłę defensywy. Będzie grał głównie jako defensywny pomocnik, czasem może wesprze obronę w takich sytuacjach jak właśnie niedawno w meczem z Manchesterem City. Tak więc on do nas przyjdzie, a przyszedł do nas, ponieważ sprzedaliśmy przecież Stana Else, czyli zawodnika, który był u nas w rezerwach, nawet nie wiedziałem o nim, za 4,5 miliona funtów do Celticu właśnie. I <laughs> no kupimy dużo lepszego zawodnika za prawie właśnie tą kwotę, co nam zapłacił Celtic od nich z zespołu. Mecz z Chelsea. Niestety, dwie porażki z rzędu. I teraz znowu Chelsea, przegraliśmy 1-0. Teraz trzeba będzie ten mecz wygrać. Schürrle i właśnie posypały się kontuzje. Ruben Garcia oraz Andre Schürrle pokontuzjowani, tak więc teraz na lewym skrzydle w tym meczu będzie musiał rozegrać Tom Ince. Bruyninckx w swoim ostatnim meczu w reprezentacji strzelił 4 bramki. I zobaczcie, nawet strzały z dystansu ma na poziomie 20, ale dalej mu rosną. <laughs> Kto tutaj? Za Luna na pewno Mikel. Na prawej obronie Lebrun, a gdzie Francisco jeszcze się nie wyleczył. Circuit też nie wrócił do swojej formy. Sakho, Clark. Tak będzie wyglądać linia defensywy. Za Lejwę Witkowski, chociaż on też chyba grał swój mecz reprezentacji i jest zmęczony. Ale Clark dobrze też by się spisywał jako defensywny pomocnik. To tak zagramy. Zobaczymy, jak Clark tutaj sobie poradzi. 3,5, proszę bardzo. No to mamy kolejnego defensywnego pomocnika ukrytego. Na pomocy, no to oczywiście Jordan Henderson, Zavadale, no i Chukwuma Zalemara. Dwóch najlepszych pomocników. Ince, Bruinings, no to tu Sterling nie grał swojego meczu. Tak więc Sterling, no i za Smurfa w meczu tym wchodzi Stensgaard, Smurf tylko na rezerwie. Tutaj jeszcze Vadala na stówce, to może za Witkowskiego. Dobra. No to klikamy zgłoś zespół. Aha, jeszcze jeden rezerwowy. To kogo byśmy tu wpuścili? Właśnie Vadale wrzuciliśmy tutaj za kogoś. Witkowski. Dobra, wbijasz Witkowski. Zgłaszamy zespół, no i zobaczmy. Liverpool-Chelsea znowu na własnym stadionie gramy przeciwko temu londyńskiemu klubowi. I zobaczymy, jak tym razem sobie poradzimy. Pokażcie mi, co <laughs> potraficie. Nie zadziała, a miałem zrobić zebranie z zespołem. No nic, ostatni mecz w tym odcinku, tak więc na następny postaram się z lepszym morale wrócić do Was, ale to będzie następny mecz. Tak więc zobaczę, co da się zrobić. Fierro, pierwsza akcja, ale na szczęście przerwana przez Football Managera Sakho, żółta kartka i sfrustrowany już Tom Ince. Manchester City już ciśnie United. Azar, uwaga, dośrodkowanie Chukwuma i Sakho, szkoda, że Stensgaard nie dobiegał do tej piłki. Ba, dośrodkowanie Azar, ależ Muslera wyciągnął tą piłkę. Ale jeszcze Subotic i kolejny rzut rożny, ależ Chelsea ciśnie. Tutaj już jedna seta. Azar, kolejne dośrodkowanie, Henderson wybijamy, jeszcze Muslera i trzeci rzut rożny z rzędu. Azar, dośrodkowanie, wszystko, Fierro, ależ Chukwuma, kontra, Stensgaard nie doszedł do tego podania Chukwumy. Beznadziejnie, no Chelsea pocisnęła tutaj nas grubo, ale na razie nie może tego zatwierdzić bramką. Teraz kontra Sterling, Sterling! Za mocno wypuścił sobie, źle przyjął piłkę. Fernandes, Bruno Fernandes, ale koniec tego kontrataku. Jeszcze Knacheridi. Ba. Jelinek tutaj w trójkącie podają sobie piłkę Fierro, ale niecelnie, nie trafia w bramkę. To jest Meksykańczyk, jeśli się nie mylę. Warto zwrócić na tego właśnie zawodnika uwagę już we wcześniejszych latach, już na początku kariery w Football Managerze.
Jestem głęboko rozczarowany. No i Carl Clark zestresowany, ale jemu możemy powiedzieć, że o, jest git. 6,5 tylko ocena Stensgarda, tak więc mamy problem z napastnikami. Nie spisują się, nie pokazują tego, czego od nich się oczekuje, nie strzelają bramek. 62 minuta już i mamy dośrodkowanie, Kolker i jeszcze jeden rzut rożny. Henderson po raz kolejny, ale za krótko, za głęboko te dośrodkowania. Teraz jeszcze stracił piłkę i kontuzjowany Ba leci z kontratakiem. Ba do Fierro, ale Mikel pięknie, pięknie tutaj odebrał tą piłkę. Stensgaard próbował tutaj krzyżowym podaniem do Insa. Właśnie Ins! Pięknie! Pięknie, no Ins, jak masz sytuację, to strzela i pięknie, 1-0. Kto mu podawał? Chukwuma, czyli 70. minuta i myślę, że Smurf wejdzie <laughs> na boisko. Stensgaard również się nie popisał. A nie, zostawię go na następny mecz po prostu. Jest 1-0. Dobra, Henderson tutaj słabnie, słaba ocena, tak więc zróbmy zmianę. Wejdzie Vadala. Chukwuma zostaje, no on bardzo ładnie asystował. 3 minuty jeszcze doliczone, może jeszcze jedna zmiana, <laughs> żeby troszeczkę ten czas przedłużyć. No to Smurf za Stensgarda właśnie. Na ostatnie tam sekundy. I właśnie już doliczony czas gry. Courtois jeszcze beznadziejnie wznawia od bramki. No i koniec meczu. Jest 1-0, wygraliśmy, tak więc na chwilę awansujemy na drugie miejsce. Tak więc fajnie kończymy ten odcinek, no ale Chelsea zobaczymy, jak poradzi sobie w dwóch swoich spotkaniach. No i Tottenham w razie wygranej w swoim następnym meczu już będzie miał nad nami punktów 9. Ale to w następnym odcinku, tak więc będzie Everton na wyjeździe, zobaczmy, co tam jeszcze będzie. Fulham, no i Tottenham na wyjeździe, tak więc jeśli wygralibyśmy te 4 mecze, no to mamy szansę dogonić Tottenham, mam nadzieję. Zobaczymy, tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym już jutro odcinku Football Managera. Siemano!